Ciekawostki przed meczem Śląsk Wrocław, Radomiak Radom. Ostatnim akordem ekstraklasowego grania w 2024 roku będzie spotkanie Śląska Wrocław z Radomiakiem Radom. Możemy się spodziewać wielu strzałów głową. Radomiak oddaje ich w lidze najwięcej, bo aż 71, w tym w ostatnich trzech meczach aż 24. Natomiast Śląsk jest najskuteczniejszym zespołem, jeżeli chodzi o bramki strzelane głową. Co ciekawe, zespół ostatni w tabeli ma ich tyle samo zdobytych co Legia Warszawa i Pogoń Szczecin, czyli w tym sezonie 6. Z innych ciekawych rzeczy Radomiak Radom z 32 dotychczasowych spotkań w obecnym roku kalendarzowym aż 28 razy wychodził z nich bez remisów, co czyni ich najlepszym zespołem w tym względzie w całej stawce, a Śląsk w ostatnich czterech spotkaniach u siebie tracił maksymalnie jednego gola. Dajcie znać, jaki wynik typujecie. Możecie dać także suba bądź obserwację, do czego serdecznie zapraszam.